Dzień dobry, szanowni widzowie, witamy w Technikarium. I tak, pewnie zauważyliście, że wszędzie teraz jest piłka nożna, jako jedyny właściwy słuszny sport, więc z uwagi na nasze zafascynowanie sportem, dzisiaj będziemy rozmawiać o kinie, o samochodach i o rzeczach, które z bieganiem po zielonej trawie nie mają absolutnie nic wspólnego. No i jaki jest najlepszy sposób, kiedy chcecie jednak uciec od wszędobylskiej piłki nożnej? Zapraszam do kina. O Jezu, jak zimno, dziękuję, do domu z powrotem. Na zewnątrz zimno, wszędzie w telewizji piłka nożna. A chcecie poglądać filmy i chcecie mieć efekty kinowe, więc zacznijmy od tego. Do zrobienia dużego obrazu wykorzystujemy projektor. Jest to po prostu najłatwiejsze, najskuteczniejsze i naprawdę fajne urządzenie. Nie są to urządzenia za pięćset złotych, takich nie rekomenduję. Chciałbym Wam pokazać, od jakiej półki naprawdę zaczynają się bardzo ciekawe, fajne projektory. Na przykładzie konkretnie tej Optomy, czyli H D dwadzieścia osiem i, stojącej tuż obok mnie. Przechodzimy do konkretów. Co jest w nim fajnego? Czemu go polecam, a jakie cechy mogły być fajniejsze, gdybyście mieli więcej pieniędzy. Lecimy do treści. Mamy tutaj klasyczny projektor lampowy o rozdzielczości Full H D, jasności cztery tysiące A N S I i plus jeszcze kilka innych cech, o których będziemy za chwilę rozmawiać. Ile trzeba wydać, żeby coś takiego mieć? Od dwa tysiące osiemset do trzy tysiące dwieście złotych. Na dzień dzisiejszy, gdzie mamy to jeszcze, nie wiem który dzień, bo właśnie mam stoper na zegarku, ale mamy gdzieś koniec listopada, cena jest około trzy tysiące złotych za taki nowy, fajny projektor. Ale po co mi projektor lampowy? To się zaraz popsuje, to trzeba wyrzucić, to tylko laser albo L E D. Nie. Ile trzeba zapłacić za projektor e, laserowy, dajmy na to u Epsona co najmniej e, w tym momencie dwadzieścia dwa tysiące, u Javisa pięćdziesiąt tysięcy, u Sonego trzydzieści tysięcy, u Optomy za najtańszy laser e, jedenaście tysięcy, więc sorry bardzo, projektory laserowe są droższe i tak, są bardziej żywotne, ale to nie znaczy, że projektory lampowe się psują po chwili. Ten projektor w trybie wysokiej jasności, czyli pełnym ogniem, on będzie świecił przez około pięć tysięcy godzin. W przypadku używania go w trybie eko, gdzie ten tryb eko naprawdę jest jasny, on będzie świecił około dziesięć tysięcy godzin. Jak się przekłada dziesięć tysięcy godzin na rzeczywistość? Jeżeli spojrzymy tak, że oglądacie go trzy godziny dziennie, codziennie, to w ciągu roku nabijacie około tysiąca godzin. Mamy tutaj dziesięć tysięcy godzin, to daje nam dziesięć lat. Serio, wartości na dzień dzisiejszy tanich projektorów lampowych, ale z takich uczciwych firm, jeżeli chodzi o żywotność, są bardzo, bardzo potężne. Ja u siebie prywatnie mam projektor lampowy, ten sam model już od ponad dwóch i pół roku i do tej pory nabiłem około dwóch tysięcy godzin, a oglądam dużo.
Druga sprawa, rozmiar obrazu, bo jeżeli patrzycie na niektóre projektory i tam informacje, jaki rozmiar obrazu dostajecie, to bardzo często widać na przykład informacje od trzydziestu do trzystu cali i w momencie jak sprawdzicie, ile to jest trzydzieści cali kontra trzysta cali, gdzie to jest ponad sześć metrów szerokości, to ogólnie to nie ma sensu. Jaki rozmiar obrazu uzyskujemy z takiego projektora, żeby ten obraz był sensowny, przyjemny i nadawał się do oglądania. W tym projektorze bym powiedział, że taką górną, realną granicą, gdzie ma sens go wykorzystywać, jest około trzy i pół metra szerokości. Jeżeli chcecie go odpalić na to, żeby wyświetlić pięciometrowy obraz na ścianę bloku, nadal da radę, ale jeżeli chodzi o jakiś komfort oglądania, dwa dwadzieścia do trzy i pół, takie moje rekomendacje. Jasność tego urządzenia to jest cztery tysiące ansilumenów. Co to znaczy? To znaczy, że on jest naprawdę jasny. W tym momencie oglądacie wraz ze mną ten projektor, kiedy on jest oświetlony przez e, kilka żarówek, które tu się znajdują, oświetlenie nasze sufitowe, kilka tutaj żarówek, które ustawiliśmy dookoła, żeby nam jeszcze świeciły. I zobaczcie, widać ten obraz. cztery tysiące ansilumenów, trzy tysiące złotych, chwila. Wyłączyliśmy w tym momencie górne oświetlenie, nadal zostawiliśmy ambienty, czyli wszystkie nasze kolorki dodatkowe. Ten obraz staje się naprawdę klarowny. Jasne, mamy warunki nocne, mamy ekran dwa czterdzieści, jest, będzie bardzo intensywny, ale nadal mamy wpadające światło z innych żarówek. Nigdy obraz w trakcie jaśniejszego oglądania nie jest tak dobry jak w całkowitym zaciemnieniu, ale hej, naprawdę, jeżeli potrzebujecie obejrzeć wiadomości w dzień, całkowicie da radę i to tak całkowicie. W momencie, kiedy gasicie światło, nawet widzicie w tym momencie na kamerze, oczywiście tyle, ile pozwala to kamera i wasz monitor, zobaczyć, że to urządzenie jak najbardziej daje radę swoją soczystością, kontrastem. On cały czas jest w ogóle ustawiony w, tryb, w ciemnym trybie e, obrazu, ale nie o tym, tylko o tym, że pamiętajcie, że na kamerze nie do końca zobaczycie tak, jak naprawdę świeci ten projektor. Jeżeli chcecie być pewni, jak to urządzenie pracuje, niestety wizyta w sklepie jest nieodwołalna, ale chciałem Wam powiedzieć o temat innej rzeczy, na temat samej ostrości. I ostrość jest bezpośrednio powiązana z innym parametrem tego produktu, czyli z obiektywem. Na środku kadru łatwo się udało ustawić ostry obraz, ale też nawet na krawędziach kadru ja tutaj widzę siatkę piksela. I widzę dokładnie, że te piksele są oddzielone od siebie, więc naprawdę nie czepiam się. Ostrość tego obiektywu, jak na naprawdę tanie projektory, jest relatywnie bardzo dobra i do niczego się nie przyczepię. Poza tym, że jego ustawienie jest to trochę katorga, dlatego że to jednak są tanie obiektywy, więc lekko dotykacie i czuć już ten ruch. Plus zoom wynosi, uwaga, <laughs> uwaga jeszcze raz, dziesięć procent, więc zoom nie jest do tego, żeby realnie ustawić odległość. Jest naprawdę symboliczny i służy do lekkiej korekcji względem ekranu dziesięć procent.
Jeszcze kilka takich elementów dotyczących samej jakości obrazu. Przede wszystkim kolorystyka. I tutaj się akurat jak spojrzycie na stronę Optomy, się Optoma rozpisuje, mamy R E C siedemset dziewięć, odwzorowanie kolorów i naturalne barwy i tak dalej. Tyle, że jak to działa w rzeczywistości. Ja dokładnie wiem, jak wygląda to nagranie, dlatego że sam je robiłem. I powiem, że zgodność kolorów jest naprawdę fajna. Nie są to kolory, które są bardzo ekspresyjne, nie są one wybijające się, tylko są one stonowane, ale naprawdę naturalne i jak na swój przedział cenowy to jest zgodne z tym, co tak realnie wyglądało. Zapewne zauważyliście, tam była informacja wcześniej podana, że jest to Full H D. Nie, nie jest to projektor cztery K, jest to projektor Full H D, dlatego że jest to tani projektor, więc za trzy tysiące nie dostaniecie projektora cztery K, takiego naprawdę realnie działającego, tylko dostaniecie projektor Full H D. Lepiej jest mieć mniejszą rozdzielczość matrycy, ale ostry obiektyw, niż teoretycznie super wysoką rozdzielczość matrycy, ale nędzny obiektyw, bo tych pikseli po prostu nie ma. Możecie mieć dwieście megapikseli, ale obiektyw plastikowy, no i co z tego, tego po prostu widać nie będzie.
A teraz ostatnia rzecz. Przyłożymy mikrofon od tyłu. Widzicie mikrofon? To jest jego głośność.
Pamiętajcie, głośne projektory po prostu męczą, nie da się ich oglądać. Ten projektor ma ogólnie dwadzieścia dziewięć decybeli w trybie Eco i trzydzieści jeden w trybie normalnym. Należy do cichych, on jest cichy sam z siebie, plus jego ton pracy nie jest tonem irytującym, więc coś takiego, czy będę słyszał cały czas brzęczenie projektora, absolutnie nie. Kabelki i złącza, no bo ten projektor ich trochę posiada i dzięki temu mogę Wam takich oto zupełnie Wam niepotrzebnych kabli dużo nasprzedawać. Więc yy, ten projektor posiada dwa złącza H D M I, jedno do Chromecasta, drugie na przykład do Waszego komputera. Dalej macie złącze V G A, to nawet nie mam, nie, nie pokażę jak to wygląda, bo to już jest historia, ale ma V G A in oraz V G A out, czyli jakbyście się uparli, możecie na przykład kupić pięć takich projektorów, ustawić je w szeregu i wyświetlić sobie pięć razy ten sam obraz. Jest wejście dźwięku po analogu oraz wyjście dźwięku po analogu. I to już trochę ma sens, dlatego kiedy chcemy spojrzeć na przykład na dosyć budżetową instalację, możecie kupić mm, ten projektor, Chromecasta, czyli macie smarty projektor, najtańszy stary używany wzmacniacz plus jakieś dwa głośniki i wtedy wchodzimy przez H D M I Chromecastem na projektor, mamy nasze Spotify, mamy naszego Netflixa, a następnie wychodzimy dźwiękiem po analogu na wzmacniacz, kiedy już stare wzmacniacze mogą na przykład nie obsługiwać żadnych złącz cyfrowych, na pewno się nie skomunikują przez H D M I i wtedy to wszystko nam działa. Więc tak, da się ten projektor wykorzystać nawet w tanich instalacjach przez to, że ma wyjście dźwięku po analogu, które tanie głośniki komputerowe, stare wzmacniacze jak najbardziej podpiąć można. Teraz porozmawiamy na temat wszystkich dodatkowych funkcji, czyli sterowanie głosem, czyli Android T V wbudowany i oraz możliwość łączenia się bezpośrednio, bezprzewodowo z telefonem. Po prostu ich nie ma. Więc jeżeli ktoś by zadał pytanie, ale jak to dwudziesty pierwszy wiek, rok dwudziesty Drugi, no po prostu nie ma, to jest tanie urządzenie, dlatego idziecie sobie do jakiegokolwiek sklepu, kupujecie Chromecasta, trzysta plus minus złotych za zewnętrzne urządzenie, gdzie dostajecie wszystkie funkcje smart. Nie oczekujcie tego od taniego urządzenia, bo to nie ma sensu. Nawet jeżeli by to urządzenie miało, to za chwilę one się zestarzeją i urządzenie będzie się narzekać, że będzie źle działało, dlatego że funkcje smart są po prostu stare. To jest sam wyświetlacz i dobrze, dlatego że dzięki temu jest tani. Coś jeszcze można tam zaznaczyć? Tak, jest złącze U S B, ale nie, on nie odczytuje żadnego pendrive'a, nic innego, tylko do tego, że przez złącze U S B on podaje zasilanie na inne urządzenia. I gdybyście chcieli na przykład podpiąć właśnie Chromecasta z tego złącza U S B, to i tak to nie da rady, dlatego że Chromecast zawsze krzyczy, że chce swój zasilacz dostać. Tak już niestety Chromecast ma. No dobra, ale jeżeli nie sterujemy głosowo i tak dalej, gestami e, tym projektorem, to czym sterujemy? Dlatego wziąłem właśnie mojego iPhone'a, żeby pokazać Wam, jak działa sterowanie w tym oto projektorze, bo iPhone zasłonił nam naszego pilota, którego dostajemy wraz z, z tym oto projektorem. I ja wiem, że jest to tanie urządzenie, ale jeżeli chcecie znaleźć krytycyzm największy, naj-, rzecz, która mi się najbardziej nie podoba w tym projektorze, to jest właśnie ten pilot, dlatego że ten pilot jest już trochę przegięcie, jest mały, jest trochę paskudny, jest bardzo łatwy do zgubienia, bo jest po prostu za mały. Mógłby być trochę większy i trochę poważniejszy, jest zasilany jedną taką baterią płaską, więc też nie zakładam, żeby on na tej jednej baterii mógł za długo działać, ale tak, da się nim ustawić wszystkie funkcje, które Wam są potrzebne, ale sam z siebie jest on naprawdę no trochę za tani. Tutaj bym akurat chciał, żeby Optoma dołożyła dziesięć dolarów akurat do, do pilota i zrobiła cokolwiek, cokolwiek bardziej poważnego. On wygląda czasem jak z tych niektórych chińskich światełek, tych kolorowych. No tak, no przepraszam. Jeżeli będę, jeżeli zauważycie, że w nagraniu koleś, który zna się na projektorach, długo przy nich siedział, najbardziej czepia się pilota, to znaczy, że on naprawdę, ten projektor jest dobry. Pilot jest słaby, ale projektor jest dobry. Konkluzja finalna. Za te pieniądze naprawdę uważam, że jest to bardzo fajne urządzenie, takie, do którego totalnie nie chcę się przyczepić, bo zupełnie nie mam do czego. Mogę patrzeć na mały zoom, mogę patrzeć na gdzieś, nie wiem, może wykonanie samej obudowy, ale to jest takie czepianie się wokół tematu, że kupujecie tanie urządzenie, które jest bardzo dobrze wykonane, bardzo uczciwie wykonane i jeżeli będę się go czepiał, to chyba tylko po to, żeby znaleźć jakiś punkt negatywny, bo w tym konkretnym przedziale cenowym uważam, że czepiać się go nie powinienem. I chyba chciałbym na tym zakończyć. To jest bardzo dobre urządzenie w swoim przedziale cenowym. Stonowana kolorystyka, dobra jasność, ostry obiektyw, wszystkie te zalety zostały spełnione. Jeżeli mógłbym Wam zostawić jedną informację na koniec, jeżeli jesteś nieprzekonany, jeżeli uważasz, że wprowadzamy w błąd, przyjdź, zobacz. Jeżeli nie możesz przyjść, zobaczyć i przeglądać inne oferty, jasne, rozumiem.
Jedna rzecz, to ma cztery tysiące ansilumenów, widzieliście, jak to świeci. Jeżeli będziecie przeglądać różne oferty tanich projektorów, pamiętajcie, projektory jednak muszą mieć jasność. Więc jeżeli na przykład przeglądasz projektor, który ma powiedzmy plus minus pięćset A N S I jasności, to będzie miał raptem jedną ósmą jasności tego projektora, więc jego tak naprawdę widać nie będzie. Projektor, żeby miał w domu sens, powinien mieć około dwa tysiące A N S I lumenów w górę. To urządzenie cztery tysiące A N S I lumenów za trzy tysiące złotych i ma świecić dziesięć lat przy rozdzielczości Full H D i naprawdę ostrym obiektywie. To jest dobra okazja. Według mnie naprawdę sztos. Dziękuję.